Cześć, witajcie widzowie. W dzisiejszym odcinku wracamy z jakże znaną i lubianą na moim kanale serią o nazwie Wyspa. I tak, teraz gramy na Javie. No i ta wyspa jest po prostu, żebym tak powiedział, zdziebko większa. Mamy kamień, mamy więcej ziemi. No i mamy trzcinę cukrową, co się po prostu przyda. Więc cóż powiedzieć, możemy zacząć naszą rozgrywkę na wyspie. Nie wiem, ja tylko widziałem, znalazłem tego seeda po prostu na internecie i nie wiem, co tu jest, wiem, że po prostu jest wyspa, więc wziąłem se, pomyślałem, że skoro była seria, to niech będzie seria po raz drugi. Teraz tylko, żeby wypadła sadzonka nam. O kamień póki co się martwić nie musimy, bo jego jest tu pod dostatkiem, więc wykopmy sobie taki kamień i zacznijmy już poszerzać się właśnie w tym kierunku, w sensie zacznijmy się rozwijać. O, zacznijmy się już rozwijać na samym starcie. 10 i teraz może wejdziemy pod wodę, żeby nie niszczyć tak tego ładnego krajobrazu. 11, potrzebujemy 19. A tam to co? A tam mamy chyba... <laughs> A tam od razu na spawnie mamy ten monument. Ta, mamy ten monument, kurczę, bladę. Podwodny, tak jakby. Więc no, bardzo się cieszę, teraz trzeba iść po sadzonkę. Przestańmy się na chwilę rozwijać i pójdźmy po sadzonkę. Dobra, jest sadzonka. Nawet dwie. Więc to już postęp. Bardzo dobry. Co do świata, bo bez sadzonki to byśmy nic nie zrobili w sumie. No bo zero drzewa, więc 16 kamienia, no to niestety nie uda się zdobyć tego, co chciałem, tego oczekiwanego celu, ale zawsze coś. Teraz więc zróbmy nasze pierwsze narzędzia kamienne. O tak właśnie. Teraz siekiera. I motyka. O, patyków zabrakło. Zabrakło nam, proszę państwa, patyków, więc opa, 6, 7, 8, 3 nam brakuje. Teraz tak, skopmy to, żeby tu było bardziej równo. Łe, co mi tak na bombie ten Minecraft? Na 50 sobie ściszę. Teraz sobie skopiemy tutaj właśnie troszeczkę, jak już mówiłem. Tak będzie lepiej po prostu. No i dostaniemy oczywiście też dodatkowy budulec do właśnie na przykład farmy, której póki co niestety się nie da w tego, ale po prostu będzie więcej miejsca na wyspę. Więcej wyspy będzie. Teraz tutaj mi się zdaje, będziemy się rozwijać. O właśnie tak, progresywnie. Opa, teraz trzeba wziąć się, wrócić po tę ziemię. Budujemy dalej. Tutaj taka nadbudówka, żeby się nam moby spawnowały. Tak, to jest, żeby nam się też moby spawnowały.
No bo oczywiście jak będzie trawa, mnie tu nie będzie, to się moby nam naspawnują. No i oczywiście też bardzo potrzebne będzie, bo będą nam się respić pająki, dzięki czemu zdobędziemy jedzenie. A póki co jedynym źródłem jedzenia to niestety będą musiały być wodorosty, więc właśnie je pójdę zebrać, bo to wszystko tutaj jest cenne. Zerwę je tak, żeby, o właśnie, żeby one potem nam pięknie odrastały. Mamy póki co 18, a no niestety to jest takie kiepskie źródło pożywienia, ale no jakieś musi być. Ogólnie to planuję teraz ten rozwijać bardziej kanał, od jakiegoś czasu nie nagrywałem, ale to przez to, że po prostu nie miałem czasu. 8. Bardzo dobrze, więc za to też z góry przepraszam. Piecyk, hops. Teraz trzeba jeszcze tutaj stąd pozyskamy ziemię. Mi się zdawało, że coś się tam rusza, ale nic się jednak nie ruszało. Teraz powiększamy dalej tę oto piękniusią naszą oto nadbudówkę. Tu może też zrobię jakąś farmę tego trzciny, nie wiem, nie wiem. Teraz tak, trzeba by było bardzo... O! Dobra, są jednak ryby się zespawnowały. To jedziemy jeszcze bez tego, bez wędki, ale wędka się bardziej opłaca, bo nie będę musiał czekać, aż się zrespawnują z powrotem. A i z ryb można dostać mączkę kostną. Niestety na bedrocku było to lepsze, bo od razu z ryb na bedrocku można od razu kości dostać. A tutaj dostajesz tylko mączkę, ale zawsze coś, a tak czy siak to się dostaje. No, na bedrocku się po prostu dostawało 3 razy więcej tej mączki. No, dawaj się rybo. Daj rybo się udźg. O właśnie, dokładnie. Mamy trochę rybów. Pobawimy się z delfinem, bo czemu nie? O, dobra, dostałem to. Dostałem efekt. Teraz uciekam od niego. Pomocna płetwa. A, delfin jest miły. Daj ta efekt, delfinie. Ta, pobawimy się i teraz uciekam stąd. Dobra. Oj, bo ja się zacząłem dusić tutaj. Już zapomniałem o tym tlenie kompletnie. A te ryby to... One to znają najróżniejsze sztuczki, żeby się nie dać ukatrupić. Teraz chwila, gdzie tam jest wyspa. Uuu, ale skoczył ten delfin. Dobra, efekcior. Teraz płyniemy. Już w ogóle się pierwszy dzień kończy powoli, więc no niestety mączki kostnej nie dostałem jeszcze. Na nieszczęście. Dobra, teraz niestety muszę zmarnować trochę desek na opał. Tą ziemię skopiemy. Albo niech se zostanie. Dwie kolejne ziemie do rozbudowania naszej farmy pięknej. Mamy jedzenie, to grunt. No i teraz tylko w sumie czekać na kolejny dzień. A tu w sumie nic złego nas nie spotka. Przynajmniej tak mi się nie zdaje, bo jak ja tu jestem, to nic się chyba nie może zespawnować. Chyba że będę siedział na jednym końcu, a na drugim ten. Więc noc przeczekamy sobie i do zobaczenia w następnym dniu.
A więc, proszę Państwa, wstaje ranek, a ja chciałbym Was już dzisiaj pożegnać. To by było na tyle z dzisiejszego odcinka. Nie zapomnijcie dać suba, ponieważ no niestety 80, nawet 96% osób nie subskrybuje mojego kanału, więc gdyby każdy w takim razie zasubskrybował, miałbym już ponad 15 tysięcy subskrypcji. Więc z góry za subskrypcję dziękuję i widzimy się no w kolejnym odcinku. Cześć!